Tradycyjnie w tłusty czwartek ruszy kolejna edycja akcji charytatywnej Pączki do rączki.
Dla kogo skierowana jest tegoroczna akcja Pączki do rączki?
W tym roku mamy trzech muszkieterów. Jest to trzyletni Jasiu, jedenastoletni Kamil i sześciomiesięczny Antek. Każdy z tych chłopców potrzebuje pieniędzy na rehabilitację, na dalsze leczenie specjalistyczne oraz na leki. Pączki do rączki pragniemy właśnie, żeby ta trójka naszych trzech muszkieterów dostała jak najwięcej pieniążków.
Kiedy w tym roku planowana jest akcja?
Jak co roku w tłusty czwartek, w tym roku to wypada dwudziestego lutego, także już niedługo od samego rana będą pączki rozwożone, bo każda placówka sama sobie dostarcza pączki jakby z naszego punktu i można już się spodziewać, że jak dzieci pójdą do szkoły, już świeże, cieplutkie pączki będą czekać za rodzicami.
Proszę powiedzieć, czy w tym roku zadeklarowało się więcej placówek niż zazwyczaj, czy mniej więcej tak samo?
Na razie mamy około osiemdziesięciu pięciu placówek, także trochę nam brakuje do zeszłego roku i dwadzieścia pięć tysięcy pączków. Na tą chwilę jeszcze placówki się zgłaszają, także nie możemy powiedzieć ostatecznej ilości.
Właśnie, czy można się jeszcze zgłaszać zarówno w kwestii placówki, jak i na przykład chęci dostarczenia pączków na akcję?
Do końca stycznia zbieramy zamówienia, także można się z nami skontaktować czy telefonicznie, czy przez maila. Jeśli będą jakieś utrudnienia, bo wiadomo, okres urlopu, ferii, zapraszamy wtedy do kontaktów telefonicznych i będzie ustalony inny termin. Serdecznie zapraszamy wszystkich e, mieszkańców Leszna i okolic na włączenie się do akcji, bo czym więcej e, nas, tym więcej pieniążków trafi do naszych e, podopiecznych.